Witam wszystkich bardzo serdecznie. Kolejny odcinek z serii Pod lupą. Dziś zobaczymy, co potrafi ten koleżka. Zapraszam do oglądania. Rheinmetall Scorpion G. Pojazd premium ósmego poziomu, T D E K. Jak na T D K przystało, przejdziemy do opisu najważniejszej rzeczy, czyli działa. Działo sto dwadzieścia osiem milimetrów, które na papierze wygląda bardzo dobrze, bo standardowa celność, zacznijmy tak troszkę od tyłu, ale celność na sto metrów wynosi zero przecinek trzy, to jest dość dobrze jak na standardową konfigurację. Czas celowania dwa przecinek jeden to też jest w miarę dobrze. Teraz od początku. Średnie uszkodzenia czterysta dziewięćdziesiąt na pocisku zwykłym i złotym, sześćset trzydzieści na pocisku H E. Jeżeli widzimy drugiego Skorpiona, możemy zadać mu nawet siedemset, bo tak pozwala losowanie z burzaka. Penetracja jest dobra, <clears throat> dwieście czterdzieści sześć na pocisku zwykłym, trzysta jedenaście na pocisku goldowym i sześćdziesiąt pięć na H E K. Czas przeładowywania jest tutaj średni dwanaście przecinek dwa, co daje nam szybkostrzelność na poziomie czterech dziewięćdziesięciu dwóch, a średnie uszkodzenie na minutę dwa tysiące czterysta dziesięć. Działo na papierze wydaje się być celne, ale kto ma Skorpiona, wie, że czasami to działo po prostu nie trafia w cel. Przejdźmy sobie teraz do innych parametrów tego pojazdu. Przechodzimy do dalszych parametrów Skorpiona. Punkty wytrzymałości tysiąc sto pięćdziesiąt. Nie oszukujmy się, to jest mało. Czasami nie wyjedziemy gdzieś źle i to może kosztować nas powrotem do garażu, szczególnie gdy widzimy pancerz. Pancerz kadłuba trzydzieści, szesnaście, dwadzieścia to jest naprawdę bardzo, bardzo mało, ale specyfikacja tego pojazdu czynią go głównie snajperem, pojazdem, który ma działać w trzeciej linii. Jednak Skorpion ma w pełni obrotową wieżę, co czyni go pojazdem Uniwersalnym, taki, który może próbować w miastach podjechać troszkę bliżej, chować się za twardszymi od siebie i czekać, aż wrogie pojazdy strzelą. Wtedy my wyjeżdżamy, możemy oddać strzał, chowamy się i powtarzamy czynność. Co do mobilności, ważymy aktualnie trzydzieści osiem przecinek dziewięćdziesiąt trzy tony, maksymalnie czterdzieści pięć ton, moc silnika sześćset pięćdziesiąt koni i moc na tonę szesnaście przecinek siedem. Moc na tonę jest tutaj bardzo dobra. Pojazd, y, żwawo się rozpędza i nie odczułem żadnych problemów z tym faktem. Prędkość maksymalna jest to sześćdziesiąt do przodu, dwadzieścia do tyłu, co czyni po prostu z tego T D K jeden z mobilniejszych w grze. Prędkość obrotu jest to czterdzieści, jest to bardzo, bardzo dobra prędkość obrotu. Maskowanie. <clears throat> Jak widzicie, ja mam maskowanie na poziomie trzysta pięćdziesiąt jeden, ale zobaczcie, że nie mam tutaj siatki maskującej, mam jedynie załogę zrobioną na kamo i to maskowanie jest nie najlepsze. Ale Scorpion z tego słynie, że za najlepszego maskowania to niestety nie ma. Oczywiście możemy troszkę pozmieniać, y, nasze wyposażenie, ale do tego za niedługo przejdziemy. Wykrywanie. Wykrywanie na moim pojeździe jest to trzysta sześćdziesiąt dziewięć metrów zasięgu widzenia, a dziewięćset dziewiętnaście zasięgu sygnału. Co jest wynikiem słabym raczej. Sami raczej nic nie wykryjemy, chyba że już z bliskiej odległości. A zasięg sygnału jest tutaj dość dobry, tylko że mamy stać z tyłu i by widzieć cel, nie tylko na minimapie, ale przed naszym celownikiem, to zasięg sygnału jest tutaj dość dobry. Oczywiście można go boostować perkiem. Jest on chyba na, y, radiooperatorze. Teraz, bo nie pamiętam, przepraszam za to, ale po prostu nie pamiętam. Zaś rozeznanie w sytuacji zwiększa nam zasięg widzenia, a wzmacnianie sygnału zwiększa zasięg sygnału. Czyli jak widzicie, miałem drugą już umiejętność, wzmacnianie sygnału przed braterstwem broni.
Nie wiem, czy to było błędem, czy to nie było błędem, ale mi ogólnie Skorpionem gra się dość dobrze. Przejdźmy teraz do wyposażenia, które mam założone na Skorpionie. Kogoś, kogoś może zdziwić, dlaczego nie mam założonego dosyłacza albo czynnego celowania na ten pierwszy moduł. A to dlatego, że jak widzicie i jak wcześniej mówiłem, Skorpion ma w pełni obrotową wieżę. Ulepszony mechanizm obracania powoduje, że ta wieża obraca się nam o dwanaście przecinek pięć procent szybciej. Prędkość obrotu kadłuba o dwanaście i pięć procent też jest zwiększona. Jeżeli spojrzycie sobie wtedy na obrót naszej wieży, to zobaczycie, jaki jest przeskok w szybkości obrotu. Co ważne, Skorpion na standardowej konfiguracji dla mnie obracał, yy, działo bardzo, bardzo powoli. Tym perkiem rozwiązałem całkowicie problem. Znaczy perkiem, przepraszam, yy, tym modułem. No i oczywiście, yy, dwanaście i pół procent rozrzutu podczas ruchu i obrotu pojazdu. Oczywiście to jest też, yy, przy obrocie kadłuba. Ja ten, to wyposażenie polecam każdemu na Skorpiona. Nie jest ono nie wiadomo jak wymagane, bo Skorpion jest tak uniwersalnym pojazdem, że możemy go zró-, równie dobrze zrobić kompletnie inaczej. Na drugim slocie mam ulepszone celowanie, żeby mój celownik był jeszcze, jeszcze mniejszy. I naprawdę, uwierzcie mi, że gdy mamy założone te dwa perki, mamy wyszkolony perk strzał z biodra i gładką jazdę, Skorpion naprawdę ma mały celownik. Oczywiście ostatnim wyposażeniem jest mechanizm dosyłający, ale jeżeli chcecie zagrać sobie Skorpionem, który jest z tyłu i chce coś widzieć, albo chce więcej mieć maskowania, to zamiast ulepszonego celowania dajecie tutaj siatkę maskującą, cichy układ wydechowy, lornetkę polową albo powłokę antyrefleksyjną. Wtedy oczywiście macie też bonus do danego, do danej rzeczy, którą włożycie. Czyli jak włożycie coś na maskowanie, macie oczywiście ileś tam procent bonusu na maskowanie. Jeżeli włożycie coś do zasięgu widzenia, to macie też bonus do zasięgu widzenia. To jest w miarę logiczne i myślę, że każdy, kto mnie ogląda, wie, o czym mówię.
Dzisiaj nie przejdziemy sobie na stronę, która omawia pancerz, bo po prostu nie ma sensu. W ten pojazd wchodzi absolutnie wszystko, co w nas strzeli. Dlatego przechodzimy do bitew. Witam w pierwszej bitwie na Skorpionie G. Losowanie z trzema dziewiątymi tierami, troszkę ósemek i siódemek. Losowanie dobre. W tej bitwie opowiem wam coś o perkach na Skorpiona. Wiadomo, jak na T D K, który dodatkowo ma słaby kamuflaż. Maskowanie jest tutaj dobrym wyborem. Braterstwo broni, żeby zwiększyć wszystkie parametry i według mnie strzał z biodra, żeby podczas obrotu mieć mniejsze kółko, też się przyda. Jak widzicie, udało się. Działo nawet z ulepszonym mechanizmem obracania obraca się dość powoli, więc proszę wyobraźcie sobie, jak to działo obraca się w przypadku, gdy nie mieliśmy tego perka, znaczy tego perka, tego modułu. Dla mnie było to zdecydowanie, zdecydowanie zbyt wolno. Może uda się to su trafić. Udało się jeszcze z gąską. Na razie działo nie płata figli i tam, gdzie mniej więcej celujemy, tam wchodzi. To nie weszło. Co jeszcze mogę dodać na temat Skorpiona? Nie pamiętam dokładnie, ile jest opuszczanie działa, ale wydaje mi się, że na oko jest to jakieś minus sześć, minus siedem stopni. Co oczywiście nie jest wynikiem rewelacyjnym, więc musimy w miarę unikać górek i grać na dalszy dystans. Musimy zmienić flankę, bo tutaj, jak widzimy, już nic nie, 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 nie da się zrobić. Nie wychyla. Potrzebujemy powalczyć z tym standardem.
Jak też widać, do najwolniejszych Skorpion nie należy. Jest on w miarę żwawy. Jedziemy czterdzieści osiem kilometrów na godzinę, więc nawet, nawet szybko. Może uda się jeszcze tego gwardzistę dorwać. Udało się. Bitwa bardzo szybka. Może coś uda nam się tu jeszcze zrobić. Ten czterdzieści T P może wychyli. Ale pojedziemy sobie za Buraskiem, bo on może być tutaj naszymi oczami. Jednak ten sześćdziesiąt, ten czterdzieści T P wychylił i dodaliśmy w niego celny strzał. Tak jak mówiłem, kółko w jeździe jest większe, wiadomo, nawet z perkami, ale jest pan na awku, więc może coś uda się jeszcze zrobić w tej bitwie. <clears throat> Gdy ruszamy działem, nie poruszamy się, to to kółko naprawdę jest małe i naprawdę da się wiele zdziałać. Bitwa bardzo krótka, trwająca pięć minut, z czego dobrze widzę i dobrze liczę. Zrobiliśmy dwa i pół tysiąca. Jest to w miarę dobry wynik, jeżeli chodzi o takie bitwy. Działo nie płatało nam większych figli, czyli wszystko praktycznie trafiało. W locie nie trafimy. Ale może jeszcze uda się jedną pestkę zadać. Dostał. No i ten Gesor, może uda się też w niego przymierzyć. Dostał. No i końcowy rozrachunek będzie trzy tysiące, chyba że uda się jeszcze tego obiekta strzelić. No niestety. Nie widzę jego dolnej płyty. Się ładnie skleił.
No i końcowy rozrachunek trzy tysiące uszkodzeń. Więc zobaczymy, ile zarobiliśmy w tej bitwie, bo Skorpion naprawdę, Skorpiona można naprawdę dużo, dużo zarobić. Zaraz powiem jeszcze, bo dokładnie nie pamiętam, ile kosztują pociski, ale nie jest, nie są strasznie drogie. Końcowy rozrachunek bitwy, trzy tysiące uszkodzeń bez dwóch punktów. Uszkodziliśmy pięć razy krytycznie pojazdy. Wynik drużynowy, drudzy w tabeli jako zadanych uszkodzeń, pod względem expa to samo. Z kontem premium zarobiliśmy sto jedenaście tysięcy, prawie sto dwanaście, a w końcowym rozrachunku mamy dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy i plus mm, rezerwy do kredytów jedenaście tysięcy. Wynik myślę, że dobry, szczególnie, że nie mamy rezerw ani klanowych, ani osobistych na zarobek, więc myślę, że zarobek wahałby się tutaj w ciągu jeszcze pięćdziesięciu tysięcy. Koszt amunicji. Yy, <clears throat> omawiałem amunicję yy, na odcinku z I S U i nie pomyliłem się chyba za dużo, bo powiedziałem tam tysiąc sześćdziesiąt, ale tutaj zwykły pocisk kosztuje tysiąc siedemdziesiąt, goldowy jest drogi cztery tysiące osiemset, H E dziewięćset trzydzieści pięć. Więc przejdziemy sobie do drugiej bitwy. Zobaczymy się już niebawem. Druga bitwa, mapa Mińsk. Jedziemy w standardowe krzaczki. Tak jak standardowym T D-kiem, który polega na walce z dystansu. Spróbujemy może upolować kołowca, który będzie przejeżdżał. Bo mobilność na to pozwoli. Może jeszcze raz przejedzie, to wtedy, wtedy uda się go dorwać. Może nasz light go wyspotuje. Został. Nie zaświecił nas.
Jak mówiłem, to kółko przy obrocie samej wieży jest naprawdę, naprawdę małe. I gra naprawdę robi się wtedy przyjemna. To nie obracamy kadłubem. Obawiam się, że nic tutaj nie strzelimy, ale S T R V się wyspotował i dostał. Może go ktoś zgąskuje. O, niestety. Super Hellcat dostał spota i zniknął. Czyli najpewniej jest tam jeszcze Skorpion. Pozostałe te deki. Szkoda, że nasz, nasz light nic nie widzi. I light został skończony na salwę. To nie jest dobra wiadomość dla nas. Ich light został zniszczony, więc, więc w spotowaniu, w widzeniu powiedzmy, że jest remis. No zastanawiam się, co tu zrobić, bo mieć przestrzał na tych, muszę pojechać do końca ulicy. Chyba tak zrobię. <clears throat> Tutaj przy budynku, zaraz tam podjadę, są fajne krzaki. Dokładnie o tych krzakach mówię. Jeżeli się wychylamy, to stąd za budynku mamy tą osłonę krzaków i z tej na przykład pozycji, która, która jest tutaj, jesteśmy w pełni zasłonięci przez krzaki, więc można się tutaj wychylić i nie dostać od razu spota po wychyleniu. Widzimy, że strasznie dużo strzałów leciało w ich kierunku. Nadal leci pewnie od tych tedeków, które tam są. Może jeśli... Oho, też mam spota. Widzę Skorpiona. Dostał. Tygrys we mnie przymierzył. Jeżeli się nie cofnie, to mu oddam. Cofnął się.
Tam jest A piętnaście. Może, może w nią weszło. Ciężko powiedzieć, bo nie rusza się. Z tego co widzę. Teraz weszło. Spróbujemy jeszcze oddać jeden strzał. Nie mam pojęcia, czy to weszło. U D S nie dostał. Chyba błąd mojego celowania. Ale ten T cztery trzy powinien go zaraz zobaczyć. No właśnie. Teraz dostał. Może jeszcze uda się wychylić na niego. Jakoś. Niestety, pudło. Może tego piętnaście jeszcze raz upolujemy. No, ciężko powiedzieć. Wychylił się. I nie mamy spota, co ciekawe. Jest tam pod działem taki czuły punkt, w który trafimy, może go, go przebić, no spokojnie. Widzicie, brzuszek jest troszkę bardziej opancerzony. Bitwa dobiegła końca. Widzimy dwa tysiące czterysta. Ciekawe, czy weszło coś w tego od piętnaście. No, może nie na ślepo, bo widzieliśmy go na minimapie. Ale tak jak mówiłem, Skorpion nie płatał nam figli. O, co ciekawe, strzał chyba wszedł. Tak, strzał wszedł. W piętnaście jeszcze jeden, więc prawie trzy tysiące znowu. Zarobek, jak widzicie, jest delikatnie mniejszy, bo zrobiliśmy mniej zniszczeń. Yy, dokładnie nie mieliśmy ich wcale. Więc tak się prezentuje Skorpion. Jeszcze dodam do perków, które szkolimy. Mam tutaj e, oczywiście żarówkę <clears throat> na dowódcy Kamo na wszystkich załogantach, e, braterstwo broni na wszystkich załogantach, strzał z biodra, gładka jazda i wzmocnienie sygnału. Następne robię rozeznanie sytuacji, bo Skorpion niestety jest delikatnie ślepy. Hamowanie sprzęgłem, by jeszcze szybciej się obracać w roli y, T D K mobilniejszego.
ponieważ w erze kołowców taki Skorpion może po prostu nie nadążyć z obrotem, yy, więc przydaje się ten perk. I oczywiście na, na celowniczego snajper mamy może nie największy, ale dość duży kaliber działa, więc uszkodzenia modułów na pewno przydadzą nam się, gdy chcemy, gdy strzelamy w bok pojazdu, możemy go nawet wysadzić, możemy go podpalić. Wiadomo, to wszystko się wiąże z naszymi większymi uszkodzeniami. Oczywiście intuicja, intuicja, która jest perkiem wręcz powiedziałbym obowiązkowy w dzisiejszym wocie, bo przeszła na reworka. Jak widzieliście, miałem chyba na przeładowanym dziale, mogłem sobie zmienić pocisk w dużo, dużo krótszym czasie. cztery sekundy czasami mogą zrobić różnicę, gdy wyjeżdża na nas taki papier jak Skorpion, jak S U, albo dowolny inny czołg, pojazd, którego możemy przebić z H E K, możemy go wtedy skończyć. My jesteśmy na ogryzku, intuicja wtedy może nas uratować i możemy wtedy zrobić piękny, piękny wyciąg. To by było na tyle omówienia tego pojazdu. Yy, widzimy się w następnych materiałach o tematyce pod lufą, opisanie pojazdu. I co? Na razie, cześć, dzięki.